Mój pierwszy devlog. To jest moja gra bezużyteczna. Ale ja ją naprawię i zrobię ją lepszą. Dobra, na początku bierzemy z darmowych toolboxów. Czy jak to tam bierzemy?
Nie przeszło.
A nie, swoje rzeczy zrobię. To klocek. Tak. Tak. Nie. Tak.
What the fuck, kicker, nicker, what?
Tak. Dobra, może tak starczy.
Ale tu też rzęsy rosną, kurwa.
Pavement. Nie. Smooth plastic. A teraz nie wiem, co dać. Plastik. Nie.
Kurwa.
Metal. Nie. Metal nie. Living grass. Ground. Force filet. Nie. Foil.
Akurat doświetlenie.
Albo... Nie.
Kurwa, doświetla mnie!
Diamond plate dam. Powiedzmy, że to będzie po prostu coś takiego.
Kurwa, niskie.
Da się w ogóle tak zmniejszyć jakby... A to nie wiem. Lubię tę grę zrobić bez skryptów, bo nawet nie umiem skryptować. No i w tym jest problem, dobra. To daję na czarno. I daję jako metal. Czy coś to zmienia? Chyba tak. Duplikuję to. Daję to tu. O. Będzie lepiej działać. No dobra, dam danger czy coś takiego. Sign. Nieważne. Nie danger zone. Dobra, nie będę używał. Zrobię samemu. Ale tak naprawdę samemu. To się robi tak.
Daje się to tam. Edytuje się to. Gdzie to jest?
What the?
Czy ja tego nie potrafię znaleźć? No tekst. Tu jest, dobra. I dobra, tak to wygląda. Albo jeszcze? Żeby to polepszyć. Nie. Trzeba na tekście.
Nie, to kurwa musi widzieć.
Chyba wygląda lepiej. Jeszcze dam tutaj niewidzialną lawę, żeby serio było, że nie dotykać.
Ciężko, ciężko powiem.
I nie można tego dotknąć. To jest najsłabszy devlog. Chyba. Każą mi oglądać poradniki z YouTube'a. Tymczasem te poradniki.
O kurwa, trzeba się podkręcać, kurwa, jak chuj.
Żaden skrypt, który zrobiłem z poradników, nie działał. Czemu? Nie wiem. Tylko nie wiem, czy nie najlepiej to zrobić właśnie tak i dać to niewidzialne. Dobra. I teraz to testuję. Play. Zobaczmy, jak dziwnie mi to wyszło. To nieźle. Nazwałem to Doors, bo to miała być odmiana Doorsów. Dobra, jestem.
Ale mnie kurwa łeb boli.
Gdzie jest moja myszka? O, dziękuję. I nie, nie można tego dotknąć. Czemu ja... Nie. Ja chcę wstać. Dobra, dziękuję. Nie można tego dotknąć i się idzie. Okej. Pierwsza rzecz zrobiona. Zrobię jeszcze, że to jakby prowadzi do Electrical Room. Coś. By było to bardziej sensowne. Jakimś cudem. Bo chodzi tu o to, żeby... Nie wiem, co nawet zrobić. Gra jest bez sensu. Ale ja mam bardzo dobre pomysły. Czy możesz... Albo zrobię nowy pokój. Dobry pomysł. Już wypierdzieli korki. Nie wiem jak. Query. Co znaczy query? Dobra, teraz ten moment się wytnie.
Dobra.
Ty co zdążyłem zapisać?
Tylko nie wiem, czy to dobrze. Can Collide. Teraz sprawdzę, czy działa. Ten devlog będzie trochę jakbym grał w tą grę. Zapomniałem, dobra. No to się przejdzie.
Czuć warszawski grom, bo żyje całe miasto, tańczy całą noc. I nie mogę za
Lubi, kiedy prosi, żebym dzisiaj został dłużej. Podaje mi drinka, dobrze wie, jakiego lubię. Pyta, czy jej włączę swoją ulubioną muzę. Może jutro mazowiecką w mojej nowej furze.
Nie!
Noszę czarne tiro i koncert za dużej buzie.
Dobra. Cheatuję na własnej grze jakby. Coś jest nie tak. Jeszcze zrobię może Sick Chase. No, widać już. Nie, nie można.
Czuć warszawski grom, bo żyje całe miasto,
Dobra. No to
Śródmieście idą tango, Ursus BMW.
Can Touch i Can Collide jakbym wyłączył wszystko. To mogę przez to przejść? Jak włączył Can Collide
O kurwa.
i Can Touch. Mogę normalnie przez to przejść. To zajmie trochę długo, żeby rozkminić jedną rzecz. Can Touch i Can Collide. Nie wiem, czy to próbowałem już. Ale sprawdźmy. Czy drzwi się wyważą? Niewyraźnie. No to ja już nie wiem sam. Niech to już zostanie jak zostało. Dobra. Daję się tutaj teraz. Gdzie jest mój part? Na górze. Dobra.
Jakie to było? Nice. Nie. Plastik. Dobra, niech starczy. Takie coś. I teraz trzeba tylko zrobić, żeby to działało. Nie. Dobra. Dobra. Jeszcze dodać do tego partikle. Beam? Co to jest beam? Dobra, do tego przedmiotu dodamy partikle. One przebijają się. Kolor 0, 0, 0. Light emission, light, light, light.
Jeszcze robi wrażenie.
Nie, to nie działa. Jeden to jest max. Size, nie. Squash. Rate. 1. Tak żeby często. Prędkość. 3. Żartuję. 5. 7, 8. Nie, to trzeba tutaj, no tak. Albo...
10. Dobra, powiedzmy, żeby to trzeba mieć przedmiot. Tylko ja nie umiem skryptować i w tym jest problem. Dobra, mogę to zrobić jako tool? A gdzie jest to tool? Mogę z ciebie zrobić tool? Bo tu trzeba samodzielnie. Nie. Gdzie to jest? A mogę to? Tego nie ma. Co to? Nieważne. Jak ci to pisało? O, działa. Dobrze, że to jest tool. A nie wiem. A to się sprawdzi. Najdziwniejszy chyba devlog, który robiłem. Czy nie, to jest pierwszy devlog. Co mogę to? Nie, po prostu sobie leży. A to szkoda. Ciekawe, czy to jest... No nie było trzeba nawet ten. No to ten tool do bani. Bo to nie wiem, trzeba w to wejść. Albo to wkliknąć. Dobra, nie wiem. Ta gra jest po prostu bez sensu. Albo to będzie po prostu taki teleporter. One way. Dobra. Dam to tu. Start.
Potrzebowałbym pomocy. Nie umiem. Metal. Powiedzmy. Duplikuj.
O Jezu.
Że trzeba unikać kabli. Łatwo nie było. Ale nie będzie takie łatwe. Utrudnię to. Bo tak. To robimy tak. Dobra. To daje się na dół. Trochę dziwnie będzie to wyglądać. Ale działa. Trochę działa. Nie za bardzo. Ale ważne, że działa. Dobra, to kable będą różnych kolorów.
Łyda jest. Ty szmulu jebany.
A to na tym będzie trzeba skakać.
No ty się szmuluje.
Bo inaczej. Czemu to nie chce działać? Za badziewie. Będzie trzeba to zmienić. Albo do niebieskiego się wchodzi. Albo? A jak do niebieskiego się wchodzi? Bo nie ma to powrotu podobno. Jak ja mam do tego wejść? Dobra, to sprawdzę. To tutaj.
Tak, już działa powrotu. Okej, działa. Pomyliłem tylko teleporty, okej. Dobra, działa perfekcyjnie. I trzeba zrobić to kolejny, ten wypasiony teleporter. Jako... Nie, w sumie nie będzie trzeba. W sumie zhakuję to. Znaczy nie chodzi mi... Zhakuję, tylko...
O.
Duplikuj. Tak. Duplikuj. Bo to musi być duże, to wiadomo. Nawet nie wiem, czy to człowiek przejdzie. A chyba tak. Czyli trzeba tak skoczyć. Jak to ma działać? Dobra, nie wiem. Się da... Wyjdzie. Dobra. Teraz materiał zmieniam na... Nie. Diamond plate. I na zielono napis exit. Dobra. Teraz to tak. Będzie dużo edytowania w tym filmie. Sing. Exit. Na zielono.
Ile kurwa ghost?
Dobra, to się wyłącza. I tutaj będzie trzeba zrobić ostateczne wyjście. Jako podwórko. Jak się patrzy się tak na górę. A pokaż mnie to jak ciemno. A tak ciemno nie.
No ty szmulu!
Co robi tutaj? Co?
Co to jest? Dobra. Nawet nie będzie... Nikt ci zauważy, że to jest to samo, czy coś. A nie, jednak zobaczy. No to beznadziejne. Ciemność nie jest czarna. A co jakbym dał neon do tego? To by świeciło na czarno? A nie. Jakbym tutaj dał neon? No dobra, to wszystko się zmienia. Ale nie, dajemy czarne. Wszędzie czarne. Wszędzie. Mówię wszędzie. Żeby nie było widać tych śmiesznych tych. Dobra. I tutaj będzie podłoga. Ground. Gdzie jest ground? Dobra. I tutaj będzie tylko tam na dół, czy... Tak, to będzie się bugować, bo czemu nie? Lepiej mnie wkurzać. Albo wiem. Największym marzeniem było to, żeby to się wybiło. Ciekawe, czy ten devlog w ogóle będzie popularny. Pewnie nie. Dobra, teraz wszystko jest lepiej i teraz mogę zrobić chodnik. Jak wyślę ten film na YouTube'a, to go usuwam. Taki długi jest. Pewnie dla was krótki, ale dla mnie to jest długie. Już. To wygląda dobrze. Chciałem powiedzieć cudownie. O. Okej. To nie będzie... Oj, tutaj teraz wszystko jest okej. I tutaj... Dobra. I teraz zagram. Zobaczmy, jak to wyszło.
Pewnie źle. Dobra. To na 500% działa. Nie będę tego dotykał. To zostało zrobione z lodu w ogóle. <laughs> To wygląda realistycznie i tak jakby pięknie czy coś. To prowadzi mnie. Tego prądu złego. Jeszcze zrobię numerki. To chyba w następnym tym devlogu. Będą małe poprawki, no może nie małe, duże nawet. Może grę zmienić i popularność. A zrobię jeszcze napisy. Czemu nie? A. Jestem głupi. Wracamy tam. Zapomniałem, jakby to zmienić. Gdzie to jest? Teraz już to szukaj. O. To miało być... Wyłącz can collide. Dobra, jak chcesz, żeby nie przedłużać, no to... Play here. Może dam link do tej gry w opisie, ale nie wiem. Okej, tutaj jest ten. Elektrownia. Mam to naprawić. Czy ten w ogóle parkour jest możliwy? Chyba nie. Oczywiście ja to sprawdzę. Ja teraz sprawdzę, czy da się. A już zagrać możecie. Albo to ułatwię. Jeśli teraz się dotknie podłogi, to się umiera. To trzeba teraz grać z tym i oddaloną kamerą. Żeby teraz to było trudniejsze. Nie wiem, czy dobra działa. Teraz idziemy tu. Dobra, i teraz gra jest zdecydowanie możliwa. Tak, można zobaczyć przez to. Dobra. To jest chyba tyle z tego devloga. Jezu, ale mi to długo zajęło. Dobra, w następnym devlogu ja się zajmę
Nie to!
półkami czy coś.
Kurwa, nie to!
I jeszcze numerami pokoju czy coś, bo trochę to takie dziwne. Jeszcze gry nie wypuściłem, więc chyba za niedługo będzie publiczna. Na razie nie. Do not touch.